Witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma siedem siedem siedem, czyli siedemset siedemdziesiąt siedem z YouTube'a, Tiger Puma z Twitcha. Od przyszłego tygodnia, czyli dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, live'y będą się zaczynać siedemnasta trzydzieści najpóźniej, będę się starał wyrabiać. Natomiast odcinki jak było, tak zostanie, tyle że częstotliwość się zmienia. Godzina siedemnasta na Marek Puma siedem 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 na YouTubie, gdzie serdecznie zapraszam, dziękując widzom e, za oglądanie, czyli poświęcony czas, za komentarze. E, przez to mogę odwiedzić kolejnego twórcę, e, który do mnie na przykład wpadł, a widzowi podziękować za łapeczkę, subskrypcję oraz miły komentarz, czy też polecenie, jeżeli ktoś przyjdzie polecony, napisze: ty słuchaj Puma, ale ja jestem na przykład od Olistin kropka p l czy od Frona i wiesz, wpadniesz? No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że skomentuję, oczywiście, że dam łapkę, oczywiście, że powiem szczerze i też podpowiem lub podniosę na duchu, bo taki jestem, że lubię pomagać i też promuję na wzajemnej akceptacji to to, o co warto walczyć, czyli na Facebooku. Jeżeli ktoś chce zagrać ze mną w Warzona, czyli Warzone dwa zero yy, lub Fortnite'a, zapraszam na stronę facebookową, którą wymieniłem. Bardzo chętnie yy, i wyłącznie z kulturalnymi osobami yy, będę utrzymywał kontakty, yy, chętnie nagrywał odcinki, czy na live'ie rozmawiał, czy też w grze rozmawiał, bo kultura i wspólne zrozumienie i akceptacja to myślę, że jest najważniejsze, by mm, cieszyć się dobrą zabawą, świetnymi, że tak powiem, wynikami w grze. No i cóż, radość, radość i zdrowie, drodzy mili. Przypominam, że moje choroby e, czasami uniemożliwiają nagrania lub e, na przykład pójścia z live'em. Czasami jest tak, że pada internet, no i mówi się trudno, więc za to mogę jedynie przeprosić, chociaż nie z mojej winy, jedynie co z mojej winy zdrowotnej. Mam nadzieję, że się dobrze rozumiemy. Gry takie jak Fortnite czy Warzone dwa zero są z Fortnite'a na to tfu, P S pięć.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
P S pięć, więc, e, tutaj, e, trzeba się, e, cieszyć tym, co się ma, prawda? Ja mogę mieć, e, i chciałbym żyć dużo lepiej, ale to tylko jest możliwe dzięki Wam, bo moja uporczywość od dwa tysiące piętnastego roku jest zawzięta i staram się jak mogę cieszyć wasz wzrok, cieszyć Was wiadomością pantoflową z gier i z gazet, e, też promując, e, ludzi na wzajemnej akceptacji, to, to o co warto walczyć, bowiem uważam, że trzeba sobie nawzajem pomagać. Dziękuję z całego serca wszystkim ludziom za wsparcie, e, właśnie chociażby w udostępnieniu linkowym. E, pozdrawiam wszystkich z TikToka, Facebooka, YouTube'a, Twitcha, których oglądam, a nie wspomniałem. E, oczywiście są twórcy, którzy podpadli mi w sensie języka. Sam nie jestem święty, również tego języka używam, ale staram się, by było miło, a więc omijam wulgaryzm, mówię dobitnie, mówię żartem, mówię z jajem, mówię szczerze i szczerze chcę każdemu pomóc. Chcę, aby każdy czuł się rewelacyjnie i żył w zdrowiu, spokoju, pokoju. No i cóż, jeszcze raz serdecznie zapraszam na Tiger Puma, Twitch, Marek Puma siedem siedem siedem. Są wzloty i upadki. Ja myślę, że nie trzeba się przejmować upadkami, poprawić, szukać rozwiązania, iść do przodu, a nie zatrzymać się, bo ktoś mi narzeka, że przykładowo nie dam rady, nie mogę, nie chce mi się. Nie, trzeba się wziąć w kupę i lecieć do przodu, bo jeżeli się zatrzymasz, to przepadłeś. Jeżeli się poddałeś, też przepadłeś. Nie wolno się poddawać. Ja się nie poddaję. Wam życzę zdrowia. Kłaniam się. Hej, hej.